Marcin Różalski wraca do K S W. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Marcin Różalski po długiej przerwie wraca do federacji K S W. Ostatni pojedynek dla tej federacji stoczył dwudziestego siódmego maja dwa tysiące siedemnastego roku, czyli prawie pięć lat temu. Wtedy w efektownym stylu pokonał ówczesnego mistrza K S W w wadze ciężkiej Fernando Rodrigueza.
W oktagonie pójdzie z nim na wymianę. Będzie miotał te ciosy. Najbliżej był z Grahamem, ale teraz poszedł Fernando. Koniec!
Jednak pas za mistrzostwo od razu zwakował, bo sam mówił, że jego interesuje dobra walka, a nie pas mistrza. Po tej walce niestety już nie zobaczyliśmy Różala w klatce K S W. Po odejściu z ówczesnej federacji stoczył jedną walkę w formule K jeden na gali D S F z Peterem Grahamem, gdzie wygrał jednogłośną decyzją, jednak po tej walce ciężko było znaleźć dla niego przeciwnika, więc ostatecznie w związku z brakiem walk Różal niecały rok później postanowił zakończyć karierę i zawiesił rękawice na kołku. Jednak jako że jest prawdziwym sportowcem, cały czas trenował i wrócił ze sportowej emerytury w październiku dwa tysiące dwudziestego roku na gali Genesis w walce z byłym mistrzem U F C Joshem Barnettem w formule na gołe pięści. Jednak tego pojedynku nie udało mu się wygrać. Po wielu latach przerwy wraca do federacji K S W, w której ma rekord siedem trzy, gdzie zawalczy już na najbliższej gali K S W siedemdziesiąt jeden, która odbędzie się w Toruniu osiemnastego czerwca, czyli za trzy tygodnie. Walkę Różala ogłoszono podczas gali K S W siedemdziesiąt, jednak na ten moment nie znamy jego rywala. Oprócz Marcina Różalskiego na tej samej gali będziemy mieć okazję obejrzeć debiut Artura Szpilki w formule M M A. Co prawda Różal ma już swoje lata, jednak na pewno wiele osób chętnie obejrzy go ponownie w klatce K S W. Standardowo dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć!